Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh,
Pierwszy cel to na pewno jest obrona tego pasa dwudziestego trzeciego lutego. Myślę, że w tym roku zadebiutuję już w kolejnej formule w M M A. Chciałbym to zrobić i to jest to.
they gotta move. I got a gas, they running on fumes. Told them way back, it's nothing new.
Zawsze starałem się być jak najbardziej wszechstronnym zawodnikiem. Oczywiście, że łączenie dwóch różnych dyscyplin, walka w nich jest wyzwaniem, ale wszystkie walki są wygrane, więc to są zbliżone do siebie sporty. Mój styl jest uniwersalny, także potrafię to robić i robię to dalej i wychodzi.
Hop in the car, watch it go vroom.
Z pewnością doświadczenie zdobyte na ringach amatorskich i zawodowych pozwala mi stawiać poprzeczkę coraz wyżej, chcę coraz mocniejszych rywali, coraz lepsze walki chcę dawać, szlifować to, w czym jestem najlepszy i być coraz lepszy. Także szykuje się kolejne dobre starcie.
Child back in the womb. Oh, told him step back, I need my.
Staram się czerpać inspirację i motywację z ludzi, którzy przeszli podobną drogę albo też stawiają sobie wysokie cele i je realizują. Dużo czerpię z Davida Gogginsa, który ma niesamowicie silną psychikę. To nie jest tak, że zawsze miałem tą mocną psychikę, tą psychikę się buduje i to nie jest nic przyjemnego, ale chodzi o to, żeby właśnie stawiać sobie cele, wychodzić ze strefy komfortu i po prostu odnajdywać się w tym.
Oh, told him step back, I need my room. Room.
Słuchajcie, dwudziestego trzeciego luty, znowu, znowu czeka nas niesamowite starcie, wielkie emocje, dobry zawodnik, więc szykujcie się na naprawdę dobrą walkę. Czekam na was i widzimy się na miejscu dwudziestego trzeciego luty, Nowy Dwór Mazowiecki. Au.
They saying, whoa, I told them all what this is. I told them all I don't miss. Said it's my.
Martinez, czeka nas mocna walka, ja tanio skóry nie sprzedam i łatwo ci tego pasa nie oddam. Także szykuj się na dobre starcie. Wiem, że jesteś normalnym, mocnym zawodnikiem. Wiesz, po co to robisz, ja również wiem, po co to robię. Dajmy ludziom świetne widowisko. Widzimy się dwudziestego trzeciego lutego.